Baba Jaga i słój miodu. Przedmowa. To zbiór moich wizji, przemyśleń i odczuć, które towarzyszą mi w chwilach refleksji nad światem wewnętrznym i zewnętrznym. Każda z tych historii jest odbiciem moich doświadczeń, próbą zrozumienia rzeczywistości i symboliki, które często przychodzą do mnie w snach i wizjach. Są to opowieści, które może każdy z nas poczuć w sercu i znaleźć w nich coś dla siebie. Dawno, dawno temu, w niewielkiej wiosce, gdzie lasy były gęste, a drogi kręte, mieszkał pewien człowiek imieniem Wiktor. Był to mężczyzna o dobrym sercu, ale nosił w sobie ciężar wspomnień o dawnej przyjaciółce, która kiedyś była mu bliska. Ich drogi rozeszły się, a on postanowił nigdy nie wracać do tej relacji, by chronić swoje serce przed bólem i zamętem. Pewnej nocy, gdy księżyc jasno świecił na niebie, Wiktor znalazł się w lesie, wędrując między cieniami drzew. Wtem z mroku wyłoniła się postać. Stara Baba Jaga. Jej nos był zakrzywiony, a oczy błyszczały niczym iskry. W rękach trzymała zawiniątko, które wydawało się pulsować dziwną energią. „Witaj, Wiktorze”, powiedziała czarownica. Jej głos był szorstki, ale pełen ukrytej mądrości. „Mam dla ciebie dar.” Wiktor, czując dziwną mieszankę lęku i ciekawości, stanął na miejscu. Ale zamiast się cofnąć, zwiększył swoje wewnętrzne światło, energię, którą nosił w sercu. Gdy jego światło dotknęło czarownicy, jej postać zaczęła się zmieniać. Stara Baba Jaga powoli przemieniła się w młodą kobietę. Była to ta sama przyjaciółka, której tak unikał w swoich myślach. W rękach kobiety pojawił się teraz słój miodu, złocistego, lśniącego i pachnącego ciepłem lata. „To dla ciebie, Wiktorze”, powiedziała kobieta łagodnie. „Dar na zgodę.” Wiktor spojrzał na miód, a potem na kobietę. W jego sercu zapanował zamęt. Wiedział, że ten dar mógł być czymś dobrym, ale jednocześnie bał się, że przyjęcie go otworzy drzwi, które zamknął na zawsze. „Dziękuję, ale nie mogę go przyjąć”, powiedział w końcu, odwracając wzrok. „Obawiam się, że zatraciłbym siebie, wracając do tego, co było.”
Kobieta przez chwilę patrzyła na niego smutno, a potem uśmiechnęła się lekko. Czasami odrzucenie daru to też wybór serca, powiedziała. Pamiętaj jednak, że miód nie jest trucizną. To, co z nim zrobisz, zależy tylko od ciebie. Z tymi słowami odeszła, a słój miodu zniknął wraz z nią. Wiktor został sam, ale poczuł, że decyzja, którą podjął, była słuszna. Wiedział, że miłość do siebie i ochrona swojego serca są równie ważne, jak dawanie innym drugiej szansy. Morał? Nie każdy dar, który otrzymujemy, musimy przyjąć. Ważne jest, by słuchać swojego serca i podejmować decyzje, które chronią naszą równowagę i wewnętrzny spokój. Czasem odrzucenie nie jest aktem lęku, lecz mądrości. Warto jednak pamiętać, że każdy dar niesie potencjał. To, co z nim zrobimy, zależy wyłącznie od nas.